Dzisiejszy program rozpoczynamy od zaproszenia na koncert do Miejskiego Ośrodka Kultury.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Andrzej Krajewski, jestem liderem zespołu Ostatnie Kuszenie Małgorzaty i mam niewątpliwą przyjemność zaprosić wszystkich chętnych do wzięcia udziału w naszym koncercie, który odbędzie się 19 marca, to jest piątek, o godzinie 18 na sali widowiskowej Miejskiego Ośrodka Kultury w Pabianicach przy ulicy Kościuszki 14. Kochani, w tych ciężkich niewątpliwie czasach postaramy się wyjść z zimy i wejść w wiosnę, a jak wiadomo, wiosna to bardzo pozytywne klimaty. Nie zapominamy jednocześnie o tym, że mamy reżim sanitarny, 50% obłożenie sali i maseczki, a przy tym wszystkim jeszcze bileciki za jedyne 10 zł. W wiosennym repertuarze znajdą się utwory Starego Dobrego Małżeństwa, Marka Grechuty, bez Jacka, ale również nasze Ostatniego Kuszenia Małgorzaty oraz, mam nadzieję, kilka niespodzianek. Kochani, gościnnie wystąpi również pani Elżbieta Ciempka, mam nadzieję, że znana coraz bardziej pabianiczanom ze swoich wystąpień facebookowych, ze swoich facebookowych koncertów. Kochani, to wszystko, jeszcze raz serdecznie Was zapraszam. Ostatnie Kuszenie Małgorzaty i do zobaczenia na koncercie.
Jeżeli jesteśmy już w Miejskim Ośrodku Kultury, to warto powiedzieć, że placówka przy ulicy Kościuszki zachęca do udziału w ankiecie. Czy kultura może być wirusooporna? Tak brzmi tytuł anonimowej ankiety, a raczej badania ankietowego, do udziału w którym zachęca Miejski Ośrodek Kultury.
Ponieważ żyjemy w czasach bardzo wymagających, wymagających również dla kultury, zupełnie w innych warunkach, musimy myśleć o przeorganizowaniu naszej działalności i dostosowaniu jej do potrzeb pandemicznych. Wygląda na to, że ta pandemia nas tak szybko nie opuści. W związku z tym zwracamy się do mieszkańców Pabianic i powiatu, aby wzięli udział w badaniu ankietowym pod nazwą Kultura wirusooporna.
Wypełnienie ankiety zajmie kilka minut. Pytań jest 25, z czego kultury dotyczy 21. Czy w okresie pandemii, lockdownu prowadziłeś jakąkolwiek aktywność kulturalną? Czy pandemia ograniczyła zainteresowania wydarzeniami kulturalnymi? W jaki sposób Twoim zdaniem pandemia wpłynie na intensywność obcowania z kulturą? Kto powinien utrzymywać kulturę w czasie pandemii? To tylko niektóre z przykładowych pytań.
Dla nas są bardzo ważne i pozwolą nam na kształtowaniu nowej oferty kulturalnej na terenie naszego miasta i powiatu.
z uwzględnieniem potrzeb naszych mieszkańców.
Ankieta znajduje się na stronie placówki mokpabianice.eu oraz na Facebooku na profilu MOK-u.
Serdecznie proszę o zaangażowanie się i zależy nam szczególnie na tym, żeby wzięły udział w ankiecie wszystkie grupy wiekowe i wszyscy, dla których kultura coś znaczy i jest dla nich ważna. Serdecznie zapraszam.
Ankieta będzie dostępna do końca marca. Niedzielne spotkania z cyklu Wiosna w Muzeum oraz rodzinne wielkanocne warsztaty to propozycje Muzeum Miasta Pabianic, o których już wcześniej mówiliśmy. Dziś przypominamy o najbliższych spotkaniach. W drugą marcową niedzielę 14 marca placówka proponuje oprowadzanie kuratorskie po wystawie Dźwięki przeszłości – Kultura muzyczna w początkach państwa polskiego.
I tutaj jest to wystawa archeologiczna prezentująca dawne instrumenty muzyczne, tak oryginały, jak i repliki. Także też serdecznie zapraszamy.
Do wyboru jest godzina 12, 14 lub 16. Zapisać się można dzwoniąc na numer telefonu do działu archeologicznego 42 215 39 82 wewnętrzny 15. Cykl spotkań zamknie również oprowadzanie kuratorskie po wystawie czasowej. W niedzielę 21 marca będzie można poznać z kolei tajniki ekspozycji Afryka na kartkach pocztowych XIX i XX wieku ze zbiorów Muzeum Miasta Pabianic. Na spotkania o godzinie 12, 14 lub 16 można się umówić, dzwoniąc na numer telefonu do działu kultur materialnych 42 215 39 82 wewnętrzny 25.
Mam nadzieję, że tutaj pabianiczanie chętnie przybędą na nasze zajęcia. Serdecznie zapraszamy.
Oprócz tego muzeum w sobotę 27 marca zaprasza do udziału w rodzinnych warsztatach wielkanocnych. Będą one składały się z dwóch części.
Pierwsze to prezentacja multimedialna, na której przybliżymy temat wielkanocny. Prezentacja ta będzie wzbogacona pokazem oryginalnych naszych zabytków, między innymi dawnych śmigusówek, palemek wileńskich, wycinanek. Przybliżymy kulturę i zwyczaje, które w tradycji polskiej odbywają się w Wielkim Poście, w czasie Niedzieli Palmowej i Wielkiej Nocy. Odpowiemy sobie na takie pytania między innymi, dlaczego święta wielkanocne przypadają co roku w innym terminie, co jest symbolem świąt, czym się różni kraszanka od pisanki i czym te pisanki są zdobione, w jaki sposób są wykonywane te palemki wileńskie. Mówimy o konkursie na najwyższą palmę. I z takich ciekawostek może najmłodsi nie słyszeli, starsi może znają, co to jest gaik, co to jest chodzenie z kogucikiem.
Natomiast w drugiej części, w czasie warsztatów, uczestnicy, zarówno ci mali, jak i duzi, będą mogli się wykazać plastycznie, wykonać własnoręczną ozdobę, między innymi na przykład ozdobić pisankę ze styropianu różnymi kolorowymi elementami i pomalować, wykonać koszyczek wielkanocny w formie zajączków.
Warsztaty odbędą się o godzinie 12, 14 oraz 16. Zapisy przyjmowane są pod numerem telefonu 42 215 39 82 wewnętrzny 24 lub drogą elektroniczną edukacja@muzeum.pabianice.pl. Wstęp na wszystkie wspomniane wydarzenia jest bezpłatny. Informacje o nich są dostępne na stronie muzeum.pabianice.pl lub na facebookowym profilu placówki. Teraz informacja, która z pewnością ucieszy przede wszystkim tych, którzy lubią czytać książki. Księgozbiór Miejskiej Biblioteki Publicznej i jej filii został wzbogacony o kolejne nowości wydawnicze. Było to możliwe dzięki wpłatom szczodrych czytelników, którzy dobrowolnie wrzucają pieniądze do puszek bibliotecznych.
Serdecznie za nie dziękujemy wszystkim naszym czytelnikom, którzy co roku wpłacają nam pieniążki na właśnie nowości wydawnicze, na to, co chcieliby też u nas widzieć. Oczywiście ostatnie dotacje ministerialne i z budżetu miasta, i z budżetu obywatelskiego, które też pochodzą z miasta, przecież te środki bardzo wzbogaciły nasz księgozbiór. Jednak środki, które dostajemy od czytelników, są dla nas niebagatelne i zawsze bardzo nas cieszą. Na ogół właśnie przeznaczamy te kwoty, żeby po prostu dokupić konkretnie na zapotrzebowanie, kontynuację jakichś wydawnictw, których nie mogliśmy kupić już jesienią, a wiadomo, że w grudniu one często już bywają nawet i przecenione. Także jest to korzystniejsze, jeśli kupujemy w styczniu te nowości wydawnicze.
W tym roku udało się kupić 150 książek.
Tak jak powiedziałam, są to książki najbardziej poczytne. Drodzy czytelnicy naprawdę znają się na po prostu tym, co teraz jest aktualnie popularne. Dlatego mamy i obyczajowe książki, i rzeczywiście kryminały, i przeróżne rzeczywiście płodnych naszych i polskich powieściopisarzy, i również książki autorów z zagranicy. Jednakże oczywiście zawsze zdarzają się też unikatowe książki, dosyć drogie, na które czytelnik nie mógłby sobie pozwolić. I takie również zakupujemy, bo na pewno przydadzą się nie tylko jednemu czytelnikowi, ale myślę, że wszyscy skorzystamy na tym.
Przypomnijmy, pod koniec ubiegłego roku do biblioteki i jej filii trafiło około 5000 książek. Ich zakup był możliwy dzięki trzem źródłom finansowania. Pierwsze z nich to budżet obywatelski. W edycji 2019-2020 zadanie pod nazwą Postaw na książkę znalazło się w szóstce zwycięskich projektów. Dzięki temu zakupiono 1981 książek za 49 600 zł plus materiały promocyjne za 400 zł. Kolejna partia książek, 1265 za 29 814 zł, została zakupiona w ramach dotacji z Urzędu Miejskiego. Placówka pozyskała również pieniądze z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Dzięki dotacji w wysokości 39 571 zł księgozbiór Miejskiej Biblioteki Publicznej zyskał 1642 nowe woluminy. Miejska Biblioteka Publiczna posiada również ciekawe zbiory regionalne.
Zachęcamy Państwa do korzystania z tych zbiorów, które mówią o właśnie naszych Pabianicach i tutaj o tych naszej społeczności lokalnej. Te zbiory warto przeglądać w czytelniach, które, przypominam, są otwarte dla Państwa. Szczególnie tutaj na Świętego Jana są najbogatsze zbiory, jeśli Państwo poszukujecie informacji, co jest teraz bardzo popularne nie tylko na Facebooku, ale widzę, że dzwonią ludzie do nas nie tylko z Polski, ale i z innych miejsc w świecie i proszą o jakieś informacje dotyczące właśnie ich rodzinnego miasta, którym są Pabianice.
Ale oprócz tego biblioteka ma w swoich zasobach również książki, które placówce przekazali sami czytelnicy.
Wiosenne porządkowania przyniosły nam właśnie duże ilości książek, które musimy przeznaczyć na kiermasz. Dlatego obok nowości są i starocie, które bardzo prosimy, że jeśli ktoś z Państwa chciałby takie książki od nas wziąć za symboliczną naprawdę złotówkę, to naprawdę są dostępne tutaj w każdej bibliotece w większych ilościach. Zachęcamy do tego.
Marzena Litman przypomina również, że cały czas trwa akcja Book Crossing, czyli wymiana książek. Z powodu obostrzeń póki co działalność biblioteki ograniczona jest do wypożyczania książek i, jak to było wspomniane, korzystania z czytelni. Z organizacją wydarzeń artystycznych trzeba jeszcze poczekać, aczkolwiek bibliotekarze zachęcają chociaż do obejrzenia przygotowanych małych wystawek.
Drodzy Państwo, jak widzicie, jesteśmy w Bibliotece Głównej. Musimy nosić maseczki. Nie jest to wymysł bibliotekarzy. My również chodzimy w tych maseczkach 8 godzin, dlatego też wielka prośba, żebyśmy stosowali się do tego wymogu, bez którego Państwo nie możecie odwiedzić biblioteki. Wystarczy zasłonić usta i wtedy spokojnie można do biblioteki wejść, skorzystać ze naszych wszystkich zbiorów, które dla Państwa mamy. Oczywiście bardzo ubolewamy, że nie możemy wrócić do normalności jeszcze. Czekamy na te spotkania. Za chwilę już będziemy je organizować, ale to wszystko przecież nie od nas zależy. Na dzisiaj przygotowaliśmy dla Państwa bardzo, myślę, ciekawe wystawy ze zbiorów bibliotecznych. Mamy rok Lema, więc te książki warto w tym roku pokazać Państwu i zachęcić do tego, żebyście Państwo poznali twórczość tak sławnego polskiego pisarza.
Mamy oczywiście dla Państwa wystawki, które pokazują, że może troszeczkę z humorem, cóż zrobić i jaką książkę przeczytać w tym najkrótszym miesiącu w roku. Natomiast oczywiście mamy również książki nagrane na innych nośnikach, tak zwane audiobooki, czy książki również z dużym drukiem, które są też, cieszą się ogromną popularnością dla osób, które mają problemy ze wzrokiem, nie do końca niedowidzących, tak, ale po prostu wygodniejsze rzeczywiście, jeśli chodzi o formę. I drodzy Państwo, przede wszystkim będziemy za chwilkę organizować również dyskusyjne kluby książki w formie online albo w mniejszej ilości osób, ale na razie jeszcze chwilę nie jest to możliwe. Myślę, że w ciągu następnego miesiąca to wszystko się wyjaśni.
Od 1 do 19 marca, jak poinformowała dyrektor placówki, ze względu na konieczność przeprowadzenia spisu zbiorów, zamknięta jest filia numer 6 znajdująca się w Pabianickim Centrum Medycznym.
W tych dniach biblioteka będzie nieczynna dla czytelników, oczywiście i tak jest nieczynna dla czytelników z miasta, natomiast pacjenci i personel PCM-u bardzo chętnie korzystał w 2020 roku z tej biblioteki. Natomiast proszę o chwilę cierpliwości za ten czas, kiedy będą automatycznie naliczać się kary na Państwa kontach. Nie będziemy oczywiście ich pobierać.
Taki spis zbiorów odbywa się co 6 lat. Jeśli uda się go sprawnie przeprowadzić, filia numer 6 zostanie otwarta wcześniej. Przenieśmy się teraz na ulicę Grobelną, dokładnie do mieszczącej się przy niej Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia. W budynku podczas prac termomodernizacyjnych dokonano pewnego znaleziska.
Muszę przyznać, że było to dla nas duże zaskoczenie, ponieważ szkoła przechodziła już mnóstwo remontów, adaptacji, przebudów i nie myśleliśmy, że znalazł się jeszcze jakiś fragment poddasza, który nie był tknięty ręką budowlańców. Natomiast okazało się, że faktycznie w południowo-wschodnim krańcu poddasza, w sali, gdzie normalnie nauczamy kontrabasu, tam jest taki malutki magazynek, który okazało się przy zdzieraniu dotychczasowej otuliny poddasza mieścił w sobie takie drobne znalezisko, pamiątki po ostatnich mieszkańcach naszej szkoły. Mianowicie były to notatki ze studiów przyszłego inżyniera i dyrektora technicznego fabryki Krusze i Jęder, pana Stefana Bursze, oraz klisze, negatywy przedstawiające takie bardzo prywatne ujęcia z życia jego rodziny.
Znalezisko zachowało się w wyjątkowo dobrym stanie. Pośród klisz znajdowały się zarówno stare negatywy na szkle, jak i bardziej już nowoczesne wykonane na celuloidzie. Wszystkie pochodziły z lat 20., 30. XX wieku i dokumentowały prywatne wydarzenia rodzinne.
Po konsultacji z dyrekcją Muzeum Miasta Pabianic No, ponieważ okazało się, że są to zbyt osobiste i prywatne pamiątki, uniemożliwiało to użycie ich jako eksponatów ekspozycyjnych. Postanowiłyśmy spróbować odszukać spadkobierców pana inżyniera Stefana Bursche i zaskakująco szybko nam się to udało, ponieważ okazało się, że pan Stefan Bursche był jedynym synem biskupa Juliusza Burschego, zwierzchnika Kościoła Ewangelicko-Augsburskiego w II Rzeczpospolitej, no bardzo znanego działacza niepodległościowego, społecznego, działającego na rzecz polskości Śląska Cieszyńskiego i Mazur. I przy okazji bardzo krytycznie wypowiadającego się na temat polityki Hitlera od momentu, kiedy ten doszedł do władzy. No i przez tę działalność taką właśnie bardzo propolską i bardzo antyhitlerowską, kiedy tutaj rozpoczęła się okupacja niemiecka, cała rodzina została aresztowana i niestety zapłaciła najwyższą cenę krwi. Z osobistego rozkazu Himmlera miała być całkowicie wyniszczona. Nasz pan inżynier Stefan Bursche również został aresztowany i w 1940 roku w okolicach Zgierza w Lasach Ludźmierskich rozstrzelany. Miejsce jego pochówku nie jest do tej pory znane. Biskup Juliusz Bursche przeżył syna o 2 lata, no bardzo mocno doświadczany i torturowany w obozie koncentracyjnym Sachsenhausen. Też do niedawna nie było wiadomo, gdzie znajdują się jego prochy. Od rodziny wiemy, że teraz ta sytuacja uległa zmianie, ale taki symboliczny grób znajduje się w Warszawie.
Czyli wracając do tych pamiątek, które zostały już przekazane rodzinie?
Tak, pamiątki przekazaliśmy rodzinie, odezwała się do nas bardzo szybko, kiedy już tylko udało nam się nawiązać kontakt i bardzo szybko przyjechała do nas po te pamiątki. No dla nich jest to sprawa bezcenna, ponieważ okazało się, że pan inżynier Stefan jako fotograf amator robił bardzo dużo zdjęć. Niemniej jednak myślano o tych zbiorach, że zostały wszystkie zniszczone w czasie wojennej zawieruchy. Tymczasem kilka lat wstecz taki duży zbiór właśnie negatywów, tak z życia rodzinnego, jak i jego wycieczek krajoznawczych, został odnaleziony w innym miejscu. Natomiast no, nasz to taka malutka perełka, zaledwie promil, taki <laughs> promil jakby w stosunku do tego zbioru, który odnaleziono wcześniej. Niemniej jednak rodzina cieszy się z każdego odnalezionego fragmentu, ponieważ no, dla nich ma to wartość bezcenną. Zarówno wnuk inżyniera Stefana Bursche, jak i jego prawnuk bardzo są zaangażowani. Wiem, że tam cała rodzina jest bardzo zaangażowana właśnie w pielęgnację pamięci o biskupie Juliuszu Bursche i odbudowuje właśnie dzieje rodu, szukając różnego rodzaju właśnie takich pamiątek. No i dla nich to ma wartość bezcenną. No dla nas niewielką, <laughs> bo to są po prostu stare notatki i stare zdjęcia, stare klisze. Dlatego tym bardziej cieszymy się, że mogliśmy sprawić im taką radość, no i przekazać No, nasze znalezisko w jak najlepsze ręce, zwłaszcza że okazało się, że prawnuk inżyniera zajmuje się właśnie starą fotografią, więc myślę, że no już lepiej nie mogło się zdarzyć.
Tradycyjnie jak co tydzień prezentujemy ofertę kina Tomi. W piątek 12 marca będą miały premierę dwa filmy. Pierwszy z nich to thriller Greenland z Gerardem Butlerem, gwiazdorem takich hitów jak 300, Olimp w ogniu czy Prawo zemsty. Tym razem bohater walczy o życie rodziny w obliczu globalnego kataklizmu. Naukowcy nie mają wątpliwości, Ziemia nie zdoła uniknąć zderzenia ze zbliżającą się do niej potężną kometą, a jego skutki będą katastrofalne. Wybitny inżynier John Garrity i jego rodzina są w grupie wybrańców, którym władze zaoferowały bezpieczne schronienie w położonym na odludziu tajnym bunkrze. Większość społeczeństwa nie otrzymuje takiej szansy, podczas gdy fragmenty rozpadającej się komety niszczą miasta i zabijają tysiące ludzi, świat pogrąża się w chaosie. Wybuchają zamieszki, rozboje są na porządku dziennym, a służby tracą kontrolę nad sytuacją. W takich okolicznościach dotarcie na miejsce ewakuacji staje się śmiertelnie niebezpiecznym wyzwaniem. Moment decydującego uderzenia zbliża się nieubłaganie. John jest gotów na wszystko, by ocalić swoją żonę i kochanego syna. Najbliższe kilkanaście godzin zdecyduje o wszystkim. Druga premierowa propozycja to amerykański dramat Sound of Metal. Mają tylko siebie i muzykę. Ruben jest pełnym pasji perkusistą, a Lou przebojową wokalistką. Gdy ruszają w trasę koncertową, a marzenie o wydaniu debiutanckiej płyty jest na wyciągnięcie ręki, Ruben z dnia na dzień zaczyna tracić słuch. W jednej chwili życie, które dotąd znał i kochał, lega w gruzach, a przyszłość staje się wielką niewiadomą. Jego dziewczyna Lou nie daje jednak za wygraną i postanawia zrobić wszystko, by uratować Rubena i to, co ich dotąd łączyło. W niedzielę natomiast 14 marca kino zaprasza na pokaz przedpremierowy filmu Na rauszu. Film opowiada historię grupy przyjaciół, nauczycieli szkoły średniej zainspirowanych teorią, że skromna dawka alkoholu pozwala otworzyć się na świat i lepiej w nim funkcjonować. Nie przewidują jednak skutków, jakie pociągnie za sobą długotrwałe utrzymywanie stałego poziomu promili we krwi przez cały dzień, również w pracy. Jest też specjalna propozycja dla dzieci, seanse przyjazne sensorycznie, seanse bez reklam z przyciszonym dźwiękiem i przyciemnionym światłem na sali. Od piątku 12 marca do niedzieli 14 marca kino w ramach wspomnianych seansów proponuje film Sam Sam. Młody i nieustraszony Sam Sam ma prawie wszystko, o czym może marzyć kosmiczny bohater, kochających superbohaterskich rodziców, grupę superprzyjaciół oraz własny latający spodek do odkrywania i zwiedzania kosmosu.
Do szczęścia brakuje mu tylko jednego, czyli supermocy, bo ta nie wiedzieć czemu jeszcze się nie ujawniła. Pewnego dnia Mega, nowa tajemnicza koleżanka z klasy Samsama, oznajmia chłopcu, że potrafi nauczyć go ponadludzkich zdolności. Zaciekawiony propozycją Samsam wyrusza wraz z Megą w międzygalaktyczną podróż. W jej trakcie odkryje, że przyjaźń i odwaga są najlepszymi supermocami, jakie można zdobyć. Na koniec programu zapraszamy na przegląd nowości wydawniczych.
Delia Owens to pisarka, amerykańska pisarka, a z wykształcenia również zoolog. Nic zatem dziwnego, że w jej powieści opisy przyrody od samego początku hipnotyzują i zachwycają każdego czytelnika. Gdzie śpiewają raki to jej debiutancka powieść, a przetłumaczona na wiele języków i wydana w ponad 40 krajach, a gdzie miliony ludzi zachwycają się tą przepiękną historią. Gdzie śpiewają raki Delia Owens to powieść, poruszająca powieść o dzikiej i nieokiełznanej dziewczynie, o inności i o kobiecości pośród bagien amerykańskiego południa. Jest to jedna z najpiękniejszych książek minionego roku. A opowiada ona historię, która dzieje się w Stanach Zjednoczonych, w Karolinie Północnej, na bagnach. I zaczyna się od momentu, kiedy nastoletni chłopcy znajdują ciało miejscowego bawidamka i wszystko wskazuje na to, że spadł on z wieży widokowej. Jednak miejscowy szeryf nie do końca wierzy w ten rozwój zdarzeń, dlatego postanawia wszcząć śledztwo w sprawie morderstwa. I podejrzenia padają na kobietę zwaną kobietą z bagien, która zamieszkuje tamtejszą ziemię. Jest ona dzika, nieokiełznana i od lat unika mieszkańców, okolicznych mieszkańców. I to jest właśnie opowieść o niej, o tej kobiecie, o jej dzieciństwie, o dorastaniu pośród przyrody, pośród bagien, o samotności i również o poszukiwaniu miłości. Delia Owens tworzy przepiękną historię od samego początku, pokazując nam, jak ciężko być samotnym i opuszczonym przez wszystkich. Bardzo serdecznie polecam wszystkim czytelnikom.
Opowiem dzisiaj o książce Agnieszki Chylińskiej. Jest to jej ósma książka dla młodzieży. Celebrytka, piosenkarka, znana ze swojego kontrowersyjnego wizerunku. Tutaj doskonale sprawdza się, jeżeli chodzi o twórczość dla dzieci. Dlatego jest już popularna, jest znana czytelnikom z serii o Zezi, Oczaku i Gilerze. Tym razem proponuje nam tutaj nową bohaterkę. Jest to Anka, jak w tytule Anka Skakanka, ale jednocześnie, jak w poprzednich swoich powieściach, Agnieszka Chylińska nie boi się zmierzyć tutaj z trudnymi tematami, jakimi jest niepełnosprawność, z tym, jakie spojrzenie na świat mają ludzie właśnie niepełnosprawni, a jednocześnie jest tutaj taka wizja świata właśnie dosyć współczesna, czyli świat pogrążony w pandemii. Wiele rzeczy sypie się na łeb, na szyję i w tej nowej rzeczywistości próbują znaleźć się nowi bohaterowie. Jednocześnie są nawiązania do jej poprzednich książek. Możemy spotkać także naszych ulubionych bohaterów z poprzednich części, dlatego ta lektura również nie powinna być nudna i przede wszystkim, jak pokazały jej poprzednie książki, również pokazuje nam wiele pozytywnych wartości i naprawdę gorąco polecam Ankę Skakankę Agnieszki Chylińskiej.